Dobry, kolejny dzień. Tak wygląda. Przy szumie morza żeśmy dzisiaj spali. Marecki idzie do toalety, jak widać, z łopatą. <clears throat> No, niby ładnie, ale nie wiem, podczas tego poranku tak się to odbywa. Słucham?
No, spadamy.
Ale tak aż musimy w ciągu sekundy to uczynić? Czy możemy na przykład za pół minuty, jak skończę? Dobra. Bo mnie Przemysław wybija. Szum morza fajny, taki, który się regularnie zmienia. Szybciej, wolniej, szybciej, wolniej. Ale w nocy jakiś taki smród tutaj nas uderzył, nieprawdopodobny. Takiego siarkowodoru, że naprawdę ciężko było oddychać. Teraz to przeszło. Wczoraj jak wiało, to żeśmy tego nie czuli. Nie wiem, bo tam na końcu tego cypelka jest ten zdechły wieloryb, nie? I nie wiem, czy to jest tego wina, czy to nie jest tego wina. Wezmę od Pawła zdjęcie, bo oni tam pojechali na zwiadę i zrobił zdjęcie tego zdechłego wieloryba. To nie wiem, czy aż jest możliwe, żeby przez 6 km, bo to 6 km mniej więcej, jak patrzyłem na mapie, stąd jest, smród dolatywał. No teraz chyba wieje w inną stronę, bo nie wie, nie czuć. Ręka jest cała zielona, jeszcze spuchnięta i nadal boli. No, ale już palce trochę odpuściły. Co to było za... Ktoś ma jakieś? Co to mogło być, że mi tak spuchła ta łapa jak balon? Tutaj mam też spuchniętą w środku. No tutaj najbardziej mnie teraz nadgarstek boli. Zaraz się zawinę i wezmę sobie jeszcze przeciwbólowy, bo na szczęście ma Kinga jeszcze całą fiolkę. To może jako dociągnę albo do szpitala, albo do domu. Zobaczymy. Tak wygląda właśnie u nas poranek. Tu włączyłem kamerę, żebyście wiedzieli, żebyście się nie obnażali przed nią. Bo zawsze tak jak tu latam, to nikt nie wie, jak tu wygląda okolica. No to okolica wygląda tak, jakby tu wybuchła bomba. Tu następuje parzenie kawy w kawiarce Bialetti, specjalnej, ręcznie selekcjonowanej kawie. Tu jest człowiek przebudzony, ale jeszcze bez kontaktu ze świadomością.
Siekierka na część szafy.
Tutaj ogólnie grupa jest bardzo wystraszona, bo Marecki jest zajebisty i wygląda na takiego super, super spokojnego, ale jak coś
I nie było, a ty się zastanawiasz, ile wody wlać. Można było wlać, a to był dylemat, czy można ją dotknąć w ogóle.
Zostałam oddelegowana.
idzie nie po jego myśli,
Bardzo mi pochlebiacie, no.
No.
wszyscy boją się dotknąć jego kawiarki od samego rana, żeby nie było awantury.
Ty zgaś.
<laughs>
To już, ty zgaś.
Już? Dobra.
A że poszedł z łopatą.
Gaszę.
Poszło wszystko na Justynę, bo Justyny nie uderzysz, bo Paweł powiedział, że on to dzisiaj nie ryzykuje, nie? On chce jeszcze rodzinę założyć.
To wszystko tylko od was zależy, nie ode mnie.
<laughs>
Nie od nas, tylko od Pawła.
Jak wy się będziecie...
Co się mnie czepiasz?
Jak wy się rano będziecie zachowywać.
Tutaj siedzi Przemysław, skryty za kotarką.
Bo jest w cieniu. Tutaj jest akurat jeszcze chwila cienia, ale już stopa jest rażona słońcem na samym początku. Słońce z rana przyjemne, nie ma upału. Tak jak przed wstaniem to nawet było, bym powiedział, zimno, musiałem w ten koc owinąć, ale jest też strasznie wilgotna okolica i jest człowiek cały taki uklejony.
Ja brałem prysznic wczoraj, więc
No i co, i się nie ukleiłeś w nocy?
zimny prysznic człowieku był.
Ej, bo te twoje bułki to one są takie słodkie?
Ale ja nie wiem, czy obejście je, bo one już jeżdżą z nami z 5 dni.
Ty, czy ja mogę sobie zjeść?
Justyna, możesz mi nalać kawy? Dzięki.
Czy ja mogę sobie zjeść banana jednego, już?
Podziel na dwa.
Tak to właśnie wygląda.
Ale to będziemy musieli podzielić je na ten, bo jest jeszcze.
Dobra.
Dawaj, to podzielimy.
Nagrywasz jeszcze, czy już skończyłeś?
Ale jeszcze coś z nich robić, no to nie.
Nagrywam sobie taki dzień na dzień dobry.
A, nieźle.
Rozumiesz? Zainstalowałem tutaj magnetycznie tą kamerę i tu jest mój przyjaciel Marecki.
Dzień dobry.
Dzisiaj w dobrym humorze?
Ja cały czas mam wyśmienity humor.
Ale dla mnie też nie zrobię.
Ja mleka. Ej, to pójdzie do Wini.
To oni mają gorszy.
Oni mają.
A gdzie?
Ale bo źle robią. To jest twoje święte słowa.
Nie.
Wystarczy robić dobrze i nie ma problemu.
Nie, no weź, a ja jeszcze
To mówię dla
Ja zawsze to
sobie zrobię.
ciebie i dla Justyny.
Kasandrze powtarzam.
Nie, no weź.
O, a może ja zrobię jeszcze wywiady poranne.
Powiedziałem, nalałem tej.
Jak to teraz
Justynka, co ci się śniło?
O Boże, miałam dzisiaj takie sny, masakra.
Będziemy.
Śniło mi się, że jakąś kobietę daliśmy jej coś, tylko nie mogę sobie przypomnieć, co to za kobieta.
I ona nas zjadła.
I ona nam zeszła na tej pustyni.
A coś do jedzenia?
Coś do picia.
Coś do picia?
Coś do picia i ona nam zeszła, jak miała jakieś takie konwulsje i niedobre.
To niedobre. Marecki, co tobie się śniło?
Więc no nie mogę...
Lokalna jakaś?
Że byłem w Omanie sam.
I obudziłam się tak w środku nocy.
Spokojny.
I tak się...
Spokojny, nie denerwowałem się niczym, nic nie trzeba było robić, składać, rozkładać.
Paweł, miałeś już czas na przygotowanie swojego snu.
Wspaniały sen.
Słucham.
Mi się śniło, że ciągnikami podjeżdżamy pod górę takimi rolniczymi. I Marecki jednym zastawił wyjazd komuś.
A Stasiu, tobie co się śniło?
Ja nie spałem, ja pilnowałem całą noc.
Dzisiaj śniadaniowy przysmak. Kromka z bananem w stylu omańskim.
Nutella w domyśle.
Nutellę trzeba wyobrazić do tego. Tutaj jeszcze jeden z wczorajszych uczestników poszedł spać i go przysypali. Tak więc niestety tutaj niebezpieczeństwo czai się wszędzie. Malediwy Omanu są, wygląda fajnie, woda błękitna, tylko infrastruktury brak. Absolutnie na razie żadnej. Jakby była infrastruktura, to myślę, żeby się tu turyści zabijali tym pięknym morzem. No naprawdę wygląda fajnie, nie wiem jak kolory kamera odda, ale jest super. Podobno są jeżowce, trzeba mieć buty do wody, chociaż Jerry widzę nie przestrzega zasad, poszedł buty sobie umyć. Jerry, są te jeżowce? Nie ma?
Ty nic.
Jestem, czy on atakuje, wgryza się w oponę teraz.
Weź go ubij od razu, skurwysyna.
Przemysław!
Nie ściągaj go jeszcze.
Co się działo?
Pająk wielkości klapka.
A dlaczego ty go zabrałeś?
A ja wiadomo, co to jest za zwierz.
Tak ukąsi cię i potem się okazuje, że giniesz w konwulsjach. Że my się już powoli zawijamy. Ekipa chce spędzić sobie z dziećmi na plaży dzień. My w tym momencie pojedziemy poszukać lampy dla Mareckiego. I może jeszcze byśmy kupili liny, bo mamy plan jeszcze wbić się w pustynię. A mamy jedną i to krótką linę, to nie będzie fajnie.
Czy nie napisałem sobie sam.
Tak więc ogarniajcie się, bo już my już ready.
Jeszcze nie. Ja
To by nam się przydało, żebyśmy z czystym spokojem mogli kontynuować podróż. Są takie jaszczury tu latają. Ale wam nie będę... Fajny, fajny. Ale wam nie będę pokazywał, bo tu śmieci leżą. Nie nasze oczywiście. A tu proszę bardzo kąpielowo. Dzień, dwa lub trzy siedzą w wodzie. No nie miałbym wam co nagrywać, także zmotywowałem naszą grupę do poszukiwań różnych rzeczy. Jak się trochę za długo posiedzi i się nie złoży tego namiotu, to jak się robi palnik taki już solidny jak teraz, to już się źle, źle pracuje na słońcu, zdecydowanie.
My lubimy, jak jest taki park.
I lubimy, jak jest ciepło.
Tak.
A to jednak kilka chwil zawsze wschodzi z tym złożeniem i nałożeniem tej osłony takiej.
Bardzo krótko.
No bardzo krótko, pół godziny, no powiedzmy.
Ty, Paweł, tylko ciągnij tu, tam ciągnij ją.
Badać jeszcze jedną miejscówkę, gdzie podobno jest jakaś infrastruktura, bo ta pierwsza, co wczoraj żeśmy byli, to było zero infrastruktury. No dzisiaj jest sobota, czyli chyba u nich pracujący dzień. Bo potrzebujemy tych dodatkowych rzeczy, lin, świateł i innych tematów samochodowych. Taka patelnia jest teraz przed nami. Taką patelnią znowu z rana jedziemy na to drugie miejsce, które już tam gdzieś widać, ale też jest Fata Morgana, bo się rzeczywistość nie wygenerowała. Widać górę, a nie widać podstawy tego, co jest przed nami. Na pewno na tej małej kamerze nie widać. Chodzi o infrastrukturę, to tak nie ma tutaj bogactwa, jeżeli to jest baza surferska podobno. Fala dzisiaj jest raczej słaba. Jest jakieś serduszko do robienia sobie z nim zdjęć. Przybyliśmy tu, gdzie żeśmy mieli przybyć i tu jest cała infrastruktura taka techniczna. Czekaj, Marecki cofa. Są toalety, proszę Państwa. Jest tam jakaś baza.
A to nie jest płatne. Obok, tu masz chyba tą prysznicę w ogóle.
Ale tutaj chyba brakuje nieco intymności.
Ale chciałbym dwójkę zrobić.
Ale jest w standardzie takim europejskim, nie ma dziury w tym.
Jest elektrownia.
Paweł, załatwiasz jakiś temat?
Nie chcę.
Mogę zrobić wywiad w trakcie. Ale wiesz co, tu jest potencjał. Ciekaw jestem, czy to po prostu się nie da w lato przyjeżdżać, bo jest za gorąco. Jaka jest przyczyna, że tu tego nie eksploatują turystycznie? Bo wygląda to faktycznie jak Malediwy, tylko by trzeba trochę posprzątać śmieci i postawić ze dwa hotele.
To się śpi, no.
Nie, już nie przesadzajcie.
Wiesz, nie trzeba tych gości z Palestyny wymordować, żeby sobie zrobić hotele, jak tutaj jest pusta plaża i nikt z tego nie korzysta, nie?
Widzicie, namioty z baterią słoneczną. Każdy.
No ale małe te baterie, większy tu potencjał słoneczny jest. Chyba że energii im nie za dużo potrzeba. BTS-a tu jeszcze brakuje.
Ciepła pieprzona, nie?
I tu jest lepsza niż tam, bo tu nie ma takich, wiesz, syfów. Zobacz.
A mogą być jeżowce, Stasiu, nie wchodź za daleko, żebyśmy cię nie musieli reanimować i odgryzać ci nogi. Człowiek w japonkach może tylko wejść dalej. Po drugiej stronie boisko do siatkówki. Kolejny domek. I tu też jeszcze jest jakiś jeden domek. No jest potencjał niewykorzystany. No i tu są nasze fury. Jedna i druga, ale jest 40 stopni i po prostu to nas wszystko spala. Przemysław, no jest tak zwana świeżonka. Może jakbyś nam zupę rybną z głów zrobił, to by było super.
Parkujcie za nami i tu sobie wejdziemy na chwilę do wody.
No ja mogę przy samochód, to kurwa przy plaży można zaparkować.
Tak, to sobie tu zwiedza zaparkuj i tyle. Jak ktoś będzie przejeżdżał, żeby nie było lipy, nie? To do boi i z powrotem.
To ja byłam ten.
Boja jest tam gdzieś koło Iranu.
Ja byłam za tą opcją, którą proponowałeś po 20.
No, mnie by najbardziej pasowało, bo miał... Ale wszystko zdążyłem ogarnąć przed wyjazdem, tak więc się tu nie muszę stresować. To wszystkie, wiesz, podatki, ZUSy i inne gówna.
Też popatrzę.
Bałtyk w lipcu? Czy cieplej?
Cieplej.
Cieplej niż Bałtyk w lipcu?
To wiesz, to trzeba na bombie wejść, bo to nic z tego nie będzie. <laughs>
Zamoczyć klejnoty.